Pani Marszałkini, Wysoka Izbo. List biskupów polskich do biskupów niemieckich z prośbą o pojednanie i wzajemne przebaczenie był szczególnym aktem odwagi. Polska wciąż odczuwała traumę wojny, zachodnia granica nie była uznawana, a propaganda komunistyczna przedstawiała Niemców jako naszych arcywrogów. Komuniści robili to, co dokładnie robią teraz posłowie PiSu na spółkę z obecnym Kościołem katolickim. Wzbudzają antyniemiecką fobię. Mimo że Niemcy to nasz największy partner handlowy i jeden z ważniejszych sojuszników koalicji antyputinowskiej. Najwyższy czas, by posłowie, którzy na tej sali tak często powołują się na Boga i Kościół, porzucili swoje antyniemieckie uprzedzenia, sięgające korzeniami z głębokiej komuny i wzięli przykład z biskupów, którzy już sześćdziesiąt lat temu zrozumieli, że zgoda buduje, a nienawiść rujnuje. Potem niestety znowu im się odmieniło, ale ten list to jedna z niewielu dobrych rzeczy, jakie mogę powiedzieć o Kościele rzymskokatolickim w Polsce.